Teraz mamy taką sytuację, że mamy układ trzech ładunków umieszczonych wzdłuż jednej prostej. Ładunek Q1, ładunek Q2 dodatni i ładunek Q3 w odległościach, które są podane na rysunku. Możecie sobie zatrzymać film i przeczytać. I tym razem naszym zadaniem będzie wyznaczenie potencjału od tych trzech ładunków w punkcie O, zaznaczanym tutaj na zielono. Czyli interesuje nas potencjał w punkcie O. No, potencjał jest wielkością skalarną i jest go dużo łatwiej obliczać niż natężenie pola elektrycznego. No i ponieważ pole elektryczne wytwarzają trzy ładunki, to potencjał w punkcie O będzie sumą potencjałów od ładunku pierwszego dodać potencjał od ładunku drugiego, dodać potencjał od ładunku trzeciego. Jaki jest wzór na potencjał? Przypominam, że potencjał od ładunku punktowego pola wyraża się wzorem współczynnik K razy ładunek wytwarzający to pole podzielone przez odległość od tego ładunku. No to i pamiętajmy o tym, że znak ładunku też jest istotny. No więc w takim razie, jeżeli chcemy znaleźć potencjał w punkcie O, który jest w środku między tymi krańcowymi ładunkami, to musimy K możemy od razu wyciągnąć przed nawias, prawda? Dlatego, że współczynnik K stoi przy każdym z tych ładunków we wzorze na potencjał. Dodajemy te wartości skalarnie, wstawiamy nawias, dobra, nawias, no i piszemy po kolei. Ładunek Q1, ładunek Q1 podzielony przez odległość między punktem A a ładunkiem Q1, czyli R podzielone na 2. Dodać ładunek Q2 podzielone przez odległość między punktem A a ładunkiem Q2, a to będzie R podzielone przez 2 odjąć odległość D. Widzimy z rysunku, że to będzie właśnie taka odległość. I do tego dodać ładunek Q3. Na razie nie wstawiam wartości, więc mogę napisać ogólny wzór, że to jest dodać ładunek Q3 podzielone przez odległość między punktem O a ładunkiem Q3, czyli odległość R przez 2. R, tutaj błąd, dobrze, z powrotem przez R podzielone przez 2. Dobrze, żeby to obliczyć, to będziemy wstawiać teraz wartości liczbowe, więc potencjał punktu A, O równa się. Zwróćmy uwagę, że ładunek Q1 i Q2 i Q3 to jest jakaś wartość razy 10 do minus 9 kulomba. Ponieważ występuje wszędzie, to mogę sobie te 10 do minus 9 kulomba wyciągnąć przed nawias i zapisać, że to jest K, czyli 9 razy 10 do dziewiątej razy 10 do minus dziewiątej, wyciągnięte przed nawias z tych wszystkich wartości ładunków, które tutaj siedzą. I teraz po kolei Q1 2 razy 10 do minus dziewiątej, czyli zostawię je 2. Pamiętamy o tym, że wszystko do tych wzorów musimy wstawiać w układzie SI, ponieważ R jest 10 cm, połowa R to jest 5 cm, to to jest 5 setnych metra, prawda? Czyli to należy podzielić przez 5 setnych. Ja napiszę to na razie w ten sposób, w ułamku zwykłym, nietypowo, bo później będzie nam łatwo to odwrócić i może trochę łatwiej liczyć. Podzielone przez 5 setnych. Analogicznie dodać ładunek Q2 dodatni, czyli dodajemy 3 razy 10 do minus 9, 10 do minus 9 przed nawiasem, czyli tu jest 3, podzielone przez odległość między ładunkiem Q2 a O to jest 5 cm, odjąć 2 cm to jest 3 cm, czyli 3 setne metra, prawda? I uwaga, dodać, ale widzimy, że tutaj jest ładunek ujemny, to może na razie jeszcze napiszemy to w ten sposób. Dodać minus 4, 10 do minus 9 jest przed nawiasem. Tutaj odległość między punktem O a ładunkiem Q3 5 cm, czyli to jest 5 setnych, prawda?
Dobrze. W takim razie ten potencjał w punkcie O, liczymy dalej, 10 do 9 razy 10 do minus 9 to jest 1. To już nas nie obchodzi. Zostaje nam przed nawiasem dziewiątka, prawda? Teraz co my tutaj mamy dalej? Wszędzie stoi w mianowniku mianownika 100. No w takim razie to 100 będzie wszędzie tutaj w liczniku i można też wyciągnąć to przed nawias, prawda? Co zostaje w nawiasie? No, w nawiasie zostaje 2 piąte dodać 3 trzecie, odjąć 4 piąte. 2 piąte to jest 4 dziesiąte. 3 trzecie to będzie 1. Odjąć 4 piąte to jest odjąć 8 dziesiątych. No i 1 i 4 dziesiąte odjąć 8 dziesiątych to jest 0,6, prawda? Mamy w takim razie jeszcze raz 1 dodać 4 dziesiąte to jest 1,4. 1,4. Odjąć 8 dziesiątych to jest 0,6. 0,6, 0,6 razy 9 i razy 100 da nam w sumie 60 razy 9, czyli 540. 540. Teraz szybciutko jednostki. No, jednostki potencjału to jest Newton, tam jest K, prawda, czyli razy metr do kwadratu przez kulomb w kwadracie, tak? Razy kulomb, bo to jest razy ładunek, podzielone przez metr. To wszystko piszemy w nawiasie kwadratowym, jeśli chcemy obliczać jednostki. No i kulomb z kwadratem skraca się, kwadrat z metrem się skraca. Teraz zauważamy, że newton razy metr to jest joule, a joule na kulomb, co warto zapamiętać z definicji potencjału, to jest właśnie to, czego szukaliśmy, czyli volt.
Czyli nasza odpowiedź jest taka, że potencjał wynosi 540 voltów. Dopisuję to w nawiasie kwadratowym, ponieważ nie ciągnęłam tej jednostki cały czas, więc tak wypada to zrobić. Tutaj jeszcze może bym wygumkowała niepotrzebny taki fragmencik, jeśli się uda. Tak. Tu też. No, zostawmy to już tak, bo będzie trzeba cały film poprawiać.